Cześć, ja jestem Oleśka i witam Was w kolejnym odcinku Zrób to sama na stylowo T V. Dzisiejszy projekt może nie jest czymś nowym ani bardzo odkrywczym, ale wydaje mi się, że wiele osób tak naprawdę ma problem z wykorzystywaniem pudełek po tych boksach subskrypcyjnych, które bardzo dużo osób dostaje. I myślę, że dla tych, którzy nie znają tej metody, może być on w jakiś sposób przydatny. Dzisiaj zrobimy z nich taką małą komódkę na jakieś drobiazgi. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was na tutorial. Do dzisiejszego projektu będziemy potrzebować przede wszystkim mocnego kleju, koralików do ozdoby oraz trzech pudełek, które przede wszystkim rozkładamy na czynniki pierwsze, czyli osobno spód i osobno góra. Przykrywki będą tworzyć bazę naszej komody, więc przymierzamy je sobie najpierw, a potem sklejamy, tak jak widzicie na filmie. Kiedy bazę mamy już gotową, układamy w niej szufladki, a następnie przyklejamy do nich koraliki. Dajcie znać, czy dzisiejszy odcinek okazał się dla Was przydatny. Jeżeli tak, to poproszę o kciuki w górę. Tradycyjnie zachęcam też do subskrypcji naszego kanału, a także do odwiedzania wszystkich linków, które macie pod spodem, do naszego Facebooka, Twittera, Instagrama i bloga. Dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia już za tydzień.